Oto mój misiu. Jeżeli chcesz być z nami na bieżąco, zasubskrybuj ten kanał i daj łapkę w górę. Uciekające skarpetki. W jednym z najurokliwszych zakątków lasu, na skraju strumienia, znajdował się mały dom, w którym mieszkały dwie śmieszne i psotne skarpetki. Pomponka i Sreberko. Te dwie niezwykłe skarpetki miały zdolność do uciekania jak żaden inny obiekt w całym lesie. Codziennie o poranku, gdy wszyscy mieszkańcy lasu dopiero wstają, Pomponka i Sreberko z niecierpliwością czekają na pierwsze promienie słońca. Wystarczy tylko, że trochę podskoczą i od razu zaczynają fruwać w powietrzu. Biegają po łąkach, podskakują na kamieniach i przeskakują przez strumienie, a wszystko to w zastraszająco szybkim tempie. Nikt nie może ich dogonić. Skarpetki zaczynają nagle uciekać i mieszkańcom lasu wydaje się, że nie chcą już być w lesie. Skarpetki jak małe tornado pędzą po leśnych ścieżkach. Nie można ich zatrzymać w żaden sposób. Wszyscy mieszkańcy lasu, od zajączka Hopcia po sowy, są w wielkim szoku i zastanawiają się, co robić. Zajączek Hopcio nie może ich dogonić swoimi skokami, a sowa ma trudności ze śledzeniem ich szybkich ruchów samymi oczami. Nawet niedźwiedź Danielek próbował dogonić skarpetki, ale za każdym razem, gdy tylko zbliżał się do nich, skarpetki były już gdzieś daleko lub bardzo wysoko. Pomponka i Sreberko były tak szybkie, że wydawało się, jakby miały skrzydła na nogach. Uciekały wokół drzew, chowając się za liśćmi i wśród grzybów, a czasem nawet próbowały skryć się w zwiewnych chmurkach. Były tak nieprzewidywalne, że nikt nie mógł przewidzieć, gdzie pojawią się kolejnym razem. Wszyscy mieszkańcy lasu, widząc ich szalone ucieczki, zastanawiali się, dlaczego skarpetki tak bardzo pragną uciekać. Miś Brązuś postanowił rozwikłać zagadkę uciekających skarpetek. Zebrał wszystkie zwierzątka pod wielkim dębem i zapytał. Drodzy przyjaciele, czy myślicie, że nasze skarpetki chcą uciec? Spytajmy je, jak jest naprawdę, niech same nam powiedzą.
Wszystkie zwierzęta zgodziły się, że to dobry pomysł i razem wyruszyli w poszukiwaniu skarpetek. Po długim poszukiwaniu znaleźli je na skraju lasu, gotowe do kolejnych skoków. Miś Brązuś zawołał do nich z pytaniem, czy mogą porozmawiać. Skarpetki w końcu zatrzymały się na chwilę, żeby porozmawiać i miś Brązuś zapytał je. Dlaczego uciekacie? Czy coś wam tutaj przeszkadza? Jest wam tutaj źle? Czy nie chcecie pozostać razem z nami w naszym pięknym lesie? Pomponka i Sreberko przez chwilę przyglądały się sobie wzajemnie, a następnie z szerokimi uśmiechami odpowiedziały. Kochani, nie uciekamy dlatego, że nie chcemy być z wami. Uciekamy, bo to sprawia nam ogromną radość. To nasz sposób na zabawę, ale zawsze wracamy do tego pięknego lasu. Odpowiedziały skarpetki z uśmiechami na twarzach. Mieszkańcy lasu byli zaskoczeni taką odpowiedzią, ale zrozumieli, że każdy ma swoje własne sposoby na radość i na zabawę. Postanowili więc wspierać Pomponkę i Sreberko w ich przygodach, zamiast próbować je powstrzymać. Tak więc skarpetki zyskały nowych towarzyszy do swoich szalonych ucieczek. Zając Hopcio wziął udział w biegu na trzy nogi, a niedźwiedź Danielek starał się dogonić skarpetki na wszystkie cztery łapy. Sowy, Anitka i Amelka przystąpiły do treningu szybkiego latania, aby móc ścigać się z Pomponką i Sreberkiem. Teraz, gdy wszyscy byli razem, ucieczki skarpetek stawały się jeszcze bardziej szalone i pełne śmiechu. Przeskakiwały przez pochyłe drzewa, tańczyły po grzędach i nawet próbowały zorganizować wyścigi z wiewiórkami. Wszystkie zwierzęta były pełne energii i radości, tworząc niezapomniane chwile w lesie, a uciekanie traktowali już tylko jako dobrą zabawę. Wspólna zabawa i akceptacja różnych sposobów na radość budują silne więzi i tworzą jeszcze większe źródła radości dla wszystkich. Tak więc skarpetki wraz z misiem Brozusiem i resztą mieszkańców lasu kontynuowali swoje przygody, a las tętnił życiem pełen śmiechu i wzajemnej zabawy. Każdy dzień był pełen nowych odkryć i pięknych chwil spędzonych razem.
I tak Pomponka, Sreberko i reszta zwierząt nauczyły się, że radość nie polega na ucieczkach, ale na byciu obecnym w chwili i docenianiu piękna otaczającego świata. Postanowili więc założyć klub skarpetek w swoim uroczym lesie. Klub ten był miejscem, gdzie wszyscy mieszkańcy spotykali się regularnie, by dzielić się radością i tworzyć piękne wspomnienia. Skarpetki były gospodarzami klubu i zorganizowały wiele różnorodnych aktywności dla wszystkich. W klubie skarpetek każdego dnia było mnóstwo zabawy. Można było skakać w rytm piosenek oraz tańczyć. Można było skakać na wyjątkowych skakankach, które dodawały magiczną moc. Skarpetki zapraszały do rywalizacji w różnych konkurencjach, takich jak skoki przez przeszkody czy wyścigi na skomplikowanych torach. Skakanie było największą frajdą w klubie skarpetek. Razem odkrywali nowe sztuczki, takie jak skakanie na jednej nodze, skakanie w parach lub skakanie w rytm muzyki. Każda skarpetka miała swój styl, który wpływał na sposób skakania i dodawał magii do ich przygód. Skarpetki zachęcały do codziennych ćwiczeń, aby być silnym i zdrowym. Razem odkrywali, jak skakanie może wzmacniać mięśnie, poprawiać kondycję i dawać mnóstwo radości. Każdy mógł dołączyć do klubu skarpetek. Wszyscy byli mile widziani, a skarpetki zachęcały do wzajemnej zabawy. W klubie każdy miał okazję rozwinąć swoje umiejętności i cieszyć się wspólnymi chwilami pełnymi radości. Klub skarpetek uczył, że aktywność fizyczna może być nie tylko zdrowa, ale również niesamowicie zabawna. Skakanie to wspaniały sposób spędzania czasu, który dodaje energii i sprawia, że każdy dzień jest pełen wrażeń. I tak skarpetki i uczestnicy klubu skakali ile tylko chcieli i kiedy chcieli. Stopniowo kolejne zwierzęta zaczęły dołączać do klubu skarpetek, aby wspólnie biegać po całym lesie, bawić się w chowanego, robić różne konkursy i wymyślać ciekawe atrakcje. Skarpetki były natchnieniem dla innych, pokazując, że radość można znaleźć w prostych i codziennych czynnościach. Mieszkańcy lasu coraz bardziej doceniali piękno przyjaźni i radości, którą dawało im wspólne spędzanie czasu w sposób bardzo aktywny, skacząc. Zrozumieli, że mogą razem uczestniczyć w wyścigach i cieszyć się.
Nawet w trudnych chwilach, gdy deszcz padał i niebo było zachmurzone, zwierzęta w klubie skarpetek odnajdywały promyk słońca w swoich skokach skarpetkowych. Wspierali się nawzajem, rozśmieszając się i dając sobie wsparcie, gdy tego potrzebowali. Bo radość jest w nas samych i w relacjach, jakie tworzymy z innymi. I tak klub skarpetek stał się miejscem, w którym każde zwierzę mogło odnaleźć swoje miejsce i poczuć się akceptowane. Miś Brązuś, Pomponka i Sreberko, a także reszta mieszkańców lasu dzielili się swoją radością. Nie tylko wewnątrz klubu, ale także z mieszkańcami innych lasów, pędząc razem przed siebie ile tylko sił w nogach. Pomponka, Sreberko i przyjaciele z klubu skarpetek kontynuowali swoje przygody pełni uśmiechów na twarzy, gotowi do odkrywania nowych sposobów na radość. Gdy las tętnił życiem, skarpetki postanowiły zorganizować wielki festyn dla wszystkich mieszkańców. Było to wyjątkowe wydarzenie, pełne kolorów, smaków i rozrywki. Skarpetki i ich przyjaciele przygotowywali różnorodne stoiska z pysznym jedzeniem, ciekawymi konkursami, atrakcjami dla wszystkich i oczywiście wspólny bieg i skoki dla chętnych. Pomponka i Sreberko jako gospodarze festynu czuli ogromną radość. Zrozumieli, że ich odwaga i niezwykła umiejętność ucieczki przyniosły im nie tylko radość, ale także możliwość wprowadzenia pozytywnych zmian w lesie. W trakcie konkursu skarpetki ogłosiły konkurs na najpiękniejszą chwilę radości. Każde zwierzę miało za zadanie opowiedzieć o swojej ulubionej chwili pełnej uśmiechu i radości. Opowieści były tak różnorodne jak mieszkańcy lasu. Dla jednych były to chwile spędzone z rodziną i przyjaciółmi, dla innych odkrywanie nowych talentów i dla jeszcze innych spełnienia swoich marzeń lub odnalezienie swojego najpiękniejszego miejsca w lesie i możliwość zamieszkania w nim. Na zakończenie konkursu Pomponka i Sreberko stanęły na scenie, aby podziękować wszystkim za udział. Moi drodzy przyjaciele, dziękujemy Wam za wspólną zabawę i za to, że pokazaliście nam, że radość jest w nas samych i w relacjach, które tworzymy z innymi. Nie musimy uciekać, by znaleźć szczęście. Wystarczy być otwartym na świat i doceniać małe, codzienne chwile radości. Razem tworzymy piękny las pełen harmonii i przyjaźni. Niech nasza przygoda trwa dalej, a nasza radość niech będzie nieskończona.
Powiedziały skarpetki. Wszyscy mieszkańcy lasu klaskali i okrzykiwali Pomponkę i Sreberko, pełni podziwu dla ich mądrości i dla tych pięknych słów. Skarpetki podziękowały wszystkim za wsparcie, jaką otrzymały od swoich przyjaciół, przygotowały specjalne niespodzianki dla każdego, które miały przypominać o sile radości i przyjaźni. Miś Brązuś przekazał każdemu zwierzęciu kolorowe wstążki symbolizujące ich wyjątkowość i niepowtarzalność. Zając Hopcio otrzymał nagrodę za najszybsze skoki, a sowy Anitka i Amelka dostały specjalne okulary do latania nocą. Mieszkańcy czuli się docenieni i ważni. Niedźwiedź Danielek został ogłoszony i wyróżniony za swoją radość w lesie. A to zadanie dodało mu tylko pewności siebie i sprawiło, że poczuł się częścią wspaniałej społeczności. Pomponka, Sreberko i reszta zwierząt z klubu skarpetek obiecali kontynuować swoją przygodę dzielenia się radością z innymi. Razem organizowali liczne konkursy i spotkania, pomagając innym zwierzętom w potrzebie. Ich oddanie i zaangażowanie przyciągały uwagę również innych mieszkańców lasu, które chciały naśladować ich przykład. Oprócz tego skarpetki postanowiły utworzyć Akademię Radości, w której pokazywały, jak czerpać radość z prostych i codziennych czynności, przypominając, że każdy ma w sobie moc do zmiany swojego życia na lepsze poprzez wybieranie radości i szukania pozytywnych sytuacji wokół siebie. Uciekające skarpetki postanowiły zatrzymać się na chwilę w pewnym momencie. Wzdłuż krętej ścieżki leśnej natrafiły na ukrytą polankę. Tam znalazły mały, uroczy domek. Drzwi były otwarte, jakby zapraszały je do środka. Skarpetki ostrożnie weszły, a wewnątrz zastały przytulny salonik, gdzie miękkie poduchy i kanapa zapraszały ich do zasłużonego odpoczynku. Po chwili relaksu skarpetki nabrały nowej energii i postanowiły kontynuować swoje skakanie. Nie chciały pozostawać w jednym miejscu zbyt długo. Otworzyły okno, a tam rozciągał się rozległy las, pełen tajemnic i nieznanych przygód.
Skarpetki ruszyły w dalszą drogę, skacząc po zaroślach i pośród korzeni drzew. Przemierzając ten inny las, spotkały różne stworzenia. Przelatując obok strumieni, dostrzegły maleńkie wróżki, tańczące wokół wodospadu. Oczarowane ich delikatnością i elegancją, skarpetki nie mogły się oprzeć, by dołączyć do tańca. Skarpetki zauważyły połyskującą kryształową jaskinię. Przekroczyły magiczny próg tej jaskini, a ich odbicie w kryształowych ścianach jaskini sprawiało, że wyglądały jak małe gwiazdki świecące i skaczące w ciemności. Nagle z oddali dobiegł szept. Skarpetki przyglądały się uważnie, próbując zlokalizować źródło tej tajemniczej, dźwiękowej wiadomości. Szept zdawał się płynąć z głębi jaskini, wskazując im drogę. W miarę jak podążały ścieżką, odkrywały symbole wyryte na ścianach jaskini. Gdy skarpetki zbliżyły się do głębi jaskini, ich serca zaczęły bić mocniej. W końcu dotarły do przestronnej sali, gdzie zobaczyły inne skarpetki, które zaplątały się o sople zwisające w jaskini. Od razu pomogły im wyplątać się i uwolnić. Teraz już wszystkie skarpetki wędrowały przez labirynt jaskini, zmierzając do wyjścia z tego miejsca. Po chwili znaleźli się już na otwartej przestrzeni, gdzie razem mogły teraz skakać już w większym gronie wesołych skarpetek. Razem przemierzali miasta, wioski i krajobrazy, ukazując swoją zwinność i szybkość. I tak skarpetki stały się symbolem radości nie tylko dla swojego lasu, ale dla całego świata przyrody. Ich historia była opowiadana wszystkim. Skarpetki podróżowały po różnych lasach, organizując międzylasowe spotkania i skakały razem, zabierając po drodze kolejne zwierzęta chętne do tego typu zabawy. Historia skarpetek, które odkryły tajemnicę prawdziwej radości, trwała i trwa. Jest przypomnieniem dla wszystkich o pięknie życia i mocy, jaką posiadamy w nas samych. Jeżeli Ci się spodobało, zasubskrybuj ten kanał i zostaw łapkę w górę, aby być z nami na bieżąco.